No, dzień dobry, z tej strony Paulina Mielczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku lustro, lustro, ale takie lustro, dobra. Dzisiaj po prostu będzie lustro, lustro uczuć. Będę przedstawiała lustrzaną sytuację pewnej pary. I teraz tak, zacznę od y, kobiety, a potem opowiem o mężczyźnie, bo to będzie między kobietą a mężczyzną. Mam tutaj pełną zgodność co do tego, to co widzę w polu. Po lewej stronie widzę mocno energo, energię żeńską, w sensie taką kobiecą, no po prostu kobietę, tak? Natomiast po prawej stronie widzę energię męską, czyli domyślam się, że tutaj będę mówiła o mężczyźnie albo do mężczyzny. I teraz tak, jeżeli ktoś czuje się bardziej aktualnie po e, innej stronie, to znaczy, że tak ma być. I tak jest. Tak? To jest odczyt. Odczyt energii kolektywny. Mnie po prostu e, łatwiej jest, kiedy ja sobie to tak spersonifikuję, z, um, spersonalizuję, ukierunkuję. Jest mi po prostu łatwiej wejść w tę sytuację i o niej opowiadać. Natomiast jak rezonuje to Twoje, jak nie rezonuje to nie Twoje, nie doszukuj się na siłę, ale pamiętaj, że możesz być po e, innej stronie niż Ci się wydaje. O, też tak może być. Dobra. Natomiast jest to lustrzana sytuacja. Dlaczego? A, bo tu, no, tak, tak, tak to czuję, że tutaj wiele podobieństw może być pomiędzy tymi dwo, pomiędzy tą dwójką ludzi. Dobra. Nie będę wchodziła, o kim to jest. Ja myślę, że zacznę opowiadać i każdy będzie wiedział, czy to jest do, do niego, o tobie, do ciebie, do kogokolwiek z twojego otoczenia. Dobra. Więc tak, osoba pierwsza, i tutaj widzę kobieta, zaczynam dzisiaj od kobiety, więc tak. Jak wygląda najpierw może sytuacja uczuciowa? Bo opowiem oczywiście o sytuacji uczuciowej u kobiety, u mężczyzny. Opowiem też, jak widzą Ciebie mężczyźni, jak widzą Ciebie ludzie, jak widzą Ciebie inne kobiety, ale głównie raczej chodzi mi tutaj o mężczyzn. Jak widzą tę drugą osobę, czyli tego mężczyznę, jak widzą ludzie, jak widzą kobiety. Po co? Po, po co? Dlaczego? No właśnie dlatego, żebyś Ty mogła i ewentualnie ta osoba, żebyście mogli mm, zastanowić się nad um, no nad sobą, nad swoim zachowaniem ewentualnie, czy coś w postawie jeszcze jest w obronie. Czy na przykład jeszcze na przykład masz postawę obronną, tak? Po to to jest, nie? No i pewnie po jakieś jeszcze inne rzeczy i też pewnie co u tej osoby słychać, co u Ciebie, co tam, jak tam, nie? Dobra. E, więc tak, Twoja sytuacja uczuciowa. Prawdopodobnie e, e, mówię do kobiety. Hmm. Y, masz wrażliwość, no dobra, gotowość do miłości. Powiedzmy tak, ja widzę tutaj, że jest gotowość do miłości, czyli prawdopodobnie do relacji, do związku, gotowość, ale ona jest mocno kontrolowana. Jesteś głęboka emocjonalnie, także tak, że tam emocjonalnie głęboka, co to znaczy? Eee, ciepła? Chętna do niesienia tych uczuć? Umiejąca w tych uczuciach się, w, ty, w tych, w, z tymi uczuciami żyć, pracująca nad emocjami. No, w skrócie powiem tak, e, emocjonalnie głęboka, tak? Taka głębia, jeśli chodzi o sprawy związane z uczuciami i emocjami. O tyle. Natomiast obawiasz się utraty kontroli i oddania się uczuciu. Ja to widzę tak. To nie będzie oczywiście do każdego. Przypominam, to jest czytanie kolektywne, to nie będzie do każdej kobiety, o każdej kobiecie, o każdej sytuacji z mężczyzną, którego masz aktualnie przy sobie, obok siebie albo na oku. To jest do tych, które poczują, jak będą słyszały nawet już te słowa. Mhm. Zatrzymam się, to może być o mnie albo do mnie. E, więc tak. Mm, Twoja sytuacja uczuciowa, co dalej? E, no mówię, obawiasz się utraty kontroli i oddania się uczuciu. Ja to tak widzę. I bo mówię, teoretycznie jesteś gotowa do miłości, ale w praktyce w takim razie wychodzi, że nie. Tak? Ehm, to się w ogóle może zmienić. E, wyda- ja to tak czuję, że to się zmieni, zmienia się, em, może się zmienić w całkiem szybkim tempie, czyli jakoś niedługo. No dobra, ale co to znaczy jakoś niedługo? To może być nawet jutro, może nie, może jutro nie, ale tak jeszcze może nawet w przyszłym tygodniu, tak? Ale może to też być za kilka miesięcy, tak? Nie jakoś bardzo długo, ale do kilku miesięcy, nie? Um, I to się może zmienić, bo teraz pytanie, los, Bóg, wszechświat, po prostu Ty Dajesz sobie szansę? Coś ci daje szansę, ktoś ci daje szansę, bo ogólnie to, co tutaj widzę, to to się może zmienić u ciebie, tak? Bo coś, nie wiem, z góry yy, daje ci szansę teraz. Jakby masz takie okno, bramę, tak? Natomiast ty musisz wykonać ruch. Ruch. Teraz pytanie, czy ty jesteś faktycznie gotowa? Bo technicznie tak, technicznie tak. Ym, w różnym stopniu jesteś przygotowana, tak? Czysto technicznie tak. Natomiast energetycznie ja to widzę, jakbyś była na granicy. Jesteś na granicy i to wymaga od ciebie takiego przełamania schematu, jakiego na przykład yy, chłodu albo kontroli, albo i chłodu, i kontroli. Dlatego, że mi się pokazuje, że coś za mocno kontrolujesz. Siebie, sytuację na przykład, tak? Żeby wypaść na przykład dobrze, jak najlepiej. No nie wiem, cokolwiek, tak? Mm, dobra. Jak widzą Ciebie inni? Mm, dodam inni mężczyźni. Mm, z dużym naciskiem na innych mężczyzn, tak? Jakby mężczyźni. Ale to też będzie to chodziło o po prostu generalnie ludzi, ale, ale, ale mężczyźni. Więc Ty jesteś widziana jako um, taka, jak to powiedzieć? Dobra, powiem pierwsze, co mi przychodzi na myśl. E, widziana jesteś jako kobieca, silna i wartościowa. Ale yy, z niełatwym dostępem. Trudno, zasobna taka, ale zasobna nie, nie mówię o tutaj jakby tylko o sprawach materialnych, tylko taka mm, duża się wydajesz. Duża to znaczy taka duża energetycznie, ale tak duża taka hmm, um, no taka z mocą, po prostu z mocą. I teraz jak ty rozumiesz moc? Każdy ma w swojej głowie to wyobrażenie, ja mam. I takie to jest duże dla mnie. Więc y, trudno dostępna też. Jakby fajnie, fajnie, wartościowa, fajnie, fajnie, kobieca, mhm, tak, ale trudno dostępna. Emocjonalnie zamknięta. Albo, że nie można się za bardzo tak, nie do końca wiadomo, czy się można przebić, czy można wejść, czy można zagadać, czy można zapytać, tak? Tak jakby czują, że coś się w tobie broni. Jakbyś mówiła na przykład coś takiego, żeby się nie zbliżali. Jeśli na przykład, nie wiem, nie mają mm, zbroi na przykład. Tak jakby czują, że coś w tobie się broni.
Albo czują, że no, to jest taka postawa, taka trochę taka, um, y, może nie tyle ofensywna, ale taka z takimi jasno zaznaczonymi granicami. I nie powiem, że to jest złe, bo to nie jest złe, natomiast w drugą stronę, jak to, jak to może być widoczne, widziane, no, że po prostu tu, tu, tutaj tylko mogę podejść, tutaj już nie, tutaj to tak nie do końca wiem, tutaj jak spojrzę tak, to mhm, okej, dobra, widzę reakcję, ale już tutaj jak tego dnia, to w sumie to nie wiem, nie? Więc hmm, trochę mówię, tak jakby, mówię, z jednej strony ma to plusy, ale z drugiej strony y, minusem takiej obrony, takiej może kontroli, e, nadmiernej może, ja nie mówię o takiej zdrowej, ale takiej nadmiernej, może być to, że po prostu człowiek nie wie, jak do ciebie podejść, nie wie, jak się zabrać. I teraz znowu można zadać pytanie, to w takim razie, jeżeli ten dany człowiek, na przykład mężczyzna, nie umie albo nie umie się przebić przez ten mur, tak? To znaczy, że jest słaby. Może tak być, może tak być, że jest słabszy od ciebie, może tak być, ale można na to spojrzeć od tej strony, czy aby ja, czy może ja za mocno nie mam, nie jestem zabarykadowana, nie chowam się za murem za mocno. Bo może jest tak, że tak naprawdę nawet jakby ktoś cokolwiek, to ja i tak zrobię tak energetycznie, że i tak uniemożliwię wejście. Ja wierzę w to, że hmm, e, wierzę w to, że kobieta, do której mówię, która wie o tej mocy swojej, ja wiem, że jest w stanie wiele zrobić tą swoją mocą i wiele sobie też zaszkodzić właśnie z racji tego, jak to powiedzieć, tego, tego, yy, jak to powiedzieć, yy, z racji takiej nie kontroli, tylko ostrożności. O, ostrożności. O to mi chodziło. O to mi chodziło, o to mi chodziło, dobra. E, więc tak, e, to tak wygląda e, u Ciebie. E, I teraz przejdę sobie na, na stronę e, e, tego mężczyzny. E, jak wygląda sytuacja uczuciowa tego mężczyzny.
Ja to widzę w ten sposób, że ten mężczyzna, ja widzę Ciebie jakby, to Ty też przeżyłaś na pewno jakieś straty i rozstania. Natomiast ja Ciebie, jak kobietę widzę bardziej jako taką bardziej z tego poskładaną, albo już taką w cudzysłowie przerobioną, wybaczoną. Po stronie mężczyzny, więc albo to po stronie mężczyzny jest świeże, tak? Albo jeszcze tego nie przeżył, tak? Chodzi o to do końca. Czyli tak, ja widzę mężczyznę, że sytuacja uczuciowa mężczyzny przeżył stratę. Jak każdy z nas, można powiedzieć. No tak. Natomiast to jest mężczyzna, który nosi jakąś taką dalej, trochę jakieś takie brzemię jakiejś straty. Może na przykład nie może sobie czegoś wybaczyć, albo żałuje, albo na przykład ludzie go linczują za to, o nieładnie, nieładnie, na przykład um, odszedłeś, rozstałeś się, nie? Jakby ja nie znam kontekstu dokładnej tej sytuacji, więc nie wiem, czy to jest, czy ja, gdzie, po, po której stronie leży bardziej wina, czy właściwie po obydwu stronach jest, nie wiem. W każdym razie, o co chodzi? Przeżył stratę. Może rozstanie albo po prostu zawód. I to cały czas w nim jest. Trochę taki zablokowany emocjonalnie i taki mało tego, w związku chyba z tym, z tą stratą albo z tym przeżyciem, ten człowiek czuje, może tak od zawsze miał, ale ja mam wrażenie, że ten mężczyzna czuje się niedopasowany. Ewentualnie jak został zlinczowany bardzo mocno, no to jeszcze bardziej czuje się taki trochę nieadekwatny, pomimo że chciałby w sumie kochać. On by chciał i być kochany. Mhm. I e, jednocześnie na ten moment, jeżeli chodzi o jego sprawę uczuciową, jednocześnie jest ciekawy, taki delikatnie jakby rozbudzony. I to może być reakcja. I teraz pytanie, na ciebie, czy na, na coś innego, na życie, na cokolwiek, tak? Jakby jest rozbudzenie. To nie jest do końca teraz taka gotowość na związek tu, nie. Natomiast jest takie rozbudzenie i tego dawno nie było. Od dawna prawdopodobnie nie było. Czyli jest tutaj zmiana. Być może ten człowiek wchodzi na przykład, no mówię, w pierwszy rok może, um, albo może w, właściwie bardziej w szósty rok osobisty, um, albo, albo, albo może w, mówię, w pierwszy, albo w drugi, tak jakby, tak skojarzyła mi się bardziej szóstka, ale chodzi o to, że energetycznie ten człowiek zaczyna być w takiej energii, może byłbym chętny, gotowy, a może bym jednak coś zmienił w tym swoim życiu uczuciowym. No i teraz pytanie, czy ten, czy ten człowiek, czy ten mężczyzna jest gotowy na związek, na relację? <clears throat> Na ten moment Nie do końca. To znaczy w tym momencie, dokładnie w tym momencie, czy to się może zmienić za jakiś czas? No tak. Natomiast yy, nie do końca teraz, dlatego że ja cały czas gdzieś widzę jakieś takie brzemię przeszłości, ciężar przeszłości, ewentualnie, nie wiem, presję skądś jeszcze może czuć, tak? Pytanie, jakie ma relacje z tą przeszłością, tak? Jak wygląda relacja z tą przeszłością? Czy jest obecna, czy jest nieobecna, jak jest obecna? No. I, ale, ale, ale ten człowiek szuka i chciałby uznania. Mhm. Takiego uznania i docenienia, więc tu prawdopodobnie ten człowiek dostał um, od życia, um, od kogoś może, od siebie, tak? Um, dostał, dostał w kość. Mocno. I e, szuka tak jakby potwierdzenia u ludzi, u kobiet, e, niekoniecznie, niekoniecznie będąc e, takim wolnym strzelcem, nie myślę o tym, e, bo tutaj raczej nie widzę kogoś, kto się by tak łatwo otwierał na e, sferę emocjonalną, a też nie widzę kogoś, jakby, no nie jest to ktoś, kto umawia się z kilkoma kobietami naraz. Mm, nie. Um, dlatego to też jest taki tutaj wyznacznik tego, czy to jest o, tej, o tym mężczyźnie, o, o, o tej waszej relacji, czy nie. Natomiast szuka uznania ten człowiek. Chciałby się jakby przejrzeć w oczach kobiety, kobiet, kobiety, tak żeby zobaczyć, że z nim jest wszystko okej. Czyli mówię, ma jakieś takie poczucie winy chyba co do tego, co się wydarzyło kiedyś. I cały czas gdzieś to może nosi, nie? E, na przykład może, że po prostu, nie wiem, no, że po prostu no, rozstał się z kimś, tak? Że nie chciał z kimś być, tak? E, że, e, że pod, podjął taką decyzję, a nie inną, że nie dał rady na przykład. No nie wiem, coś takiego, tak? E, to nie, jakby nie kwestionuję tego, czy to było dobre zachowanie, czy to było złe zachowanie. Z jakiegoś powodu to się wydarzyło, ale ten człowiek cały czas tak jakby, nie wiem, w jaki sposób tym żył. Pomimo, że nie jest w tamtym życiu już od dawna może, albo w tej relacji, sytuacji, nie wiem. Ceni też ten człowiek swoją niezależność. To jest bardzo tutaj jasno pokazane. Na, tak, na dzisiaj bardziej taki singiel z wyboru niż partner, natomiast oczywiście, że to się, to się może zmienić. Zaraz powiem dlaczego i w jaki sposób to się może zmienić, bo i dodam właśnie coś, coś o kobiecie, jak kobieta tutaj, no właśnie, jakie kobieta wysyła sygnały i z jakiego powodu w polu pojawił się taki konkretnie mężczyzna i co to może mówić o tobie, dla ciebie, jakby co tutaj może być ciekawego do pracy nawet nad sobą.
Jak widzą inni, ale głównie z naciskiem, jak widzą kobiety tego mężczyznę. No i teraz tak, ja widzę tutaj, że po prostu kobieta, więc może być coś, że z, z przeszłości kobieta. I tutaj jest bardzo jasno zaznaczone. Jeżeli taka była, jeżeli była mocną figurą w jego życiu, to gdzieś ta ona jest tutaj w tle, całkiem blisko w polu. W sensie, że ludzie, kobiety czują jej obecność. Czy ona jest, czy jej nie ma, nie wiem, ale czują obecność. Natomiast część kobiet widzi w tym mężczyźnie potencjał, to jest ciekawe bardzo, nie wiem, o co chodzi, ale na romans. Ty? Nie, ale kobiety tak. Ale nie wiem dlaczego boję, obawiają się te, te osoby emocjonalnych takich zawirowań i niestabilności. Może powiem tak, ja mam wrażenie, że Ty nie jesteś łatwa do odczytania, ale przynajmniej jesteś mocno taka intensywna. To tutaj mężczyzna jest równie trudny do rozgryzienia, hmm, ale jednocześnie jeszcze pokazuje taką bardzo taką ulotną energię. Taką ulotną, taką, którą można myśleć, że to jest taki bardziej ktoś, kto zaczyna, albo zaczyna od nowa, coś buduje od zera, albo może jest taki po prostu frywolny, cały czas w energii, w energii rycerza, albo w energii pazia, właściwie bardziej pazia nawet, nie? Um, więc tu są pewne podobieństwa. Ja widzę, że kobieta jest bliżej gotowości, natomiast mężczyzna jest jeszcze ostrożny. Tak? Um, I teraz tak. Um, co ja chcę powiedzieć? E, co ja chcę powiedzieć a propos... No właśnie, czy wy pasujecie do siebie? Czy te dwie osoby, po co, po co te dwie osoby się spotkały? E, dlatego, że tutaj, jeżeli patrzymy na to jako na lustro, to wy od, obydwoje jesteście emocjonalnie ostrożni. Mimo że w środku coś się tli więcej, to obydwoje czujecie zainteresowanie, ale nie pokazujecie go jasno, tak? Różnica jest taka, że tak, ty jesteś gotowa pod warunkiem, że ktoś wytrzyma twoje tempo otwierania się. Mhm. I też taką twoją, taką, no taki powiedzmy taką, taką, mm, taką bardzo taką intensywną, taką, e, taką mocną fasadę, taką, e, no mówię, ja mówię do kobiety, którą widać, słychać i czuć, która jest taka mocna, intensywna, taka, mm, taka, jak to powiedzieć, taka mm, wyrazista, taka w jakiś sposób, taka, że jak pojawia się gdzieś albo wchodzi, no to ludzie się patrzą, albo że widać, tak? Albo że czują, że coś tu się zmieniło, prawda, jakby w tym pomieszczeniu. No więc ja mówię o takiej kobiecie. Natomiast i W związku z tym Ty takie, masz taki woal takiej, takiej tajemniczości, takiego magnetyzmu i jednocześnie to jest takie, jakby Ty też się tym bawisz, mam wrażenie, ale, ale mówię, mm, też jest tutaj trochę taka, takie, takie, no takie <clears throat> zblokowane coś przy tobie, w tobie, tak? W tym wszystkim. I natomiast mężczyzna, jaka tu jest jeszcze różnica, nie do końca jest gotowy. Ty jesteś dla tego człowieka, tak, takie jest moje wrażenie, jesteś czymś świeżym i intrygującym. I nieoczywistym. Jesteś po prostu dla tego mężczyzny nieoczywista i on też zwrócił prawdopodobnie na ciebie uwagę. Dlaczego? Bo jesteś nieoczywista. W świecie, w którym on funkcjonuje, w którym się znajduje, tak? W którym się obraca wśród ludzi. Dlatego zwrócił uwagę, tak? I teraz pytanie, czy to jest lustrzane odbicie? No tak, to jest lustrzane odbicie, ponieważ zachowujecie się do siebie dosyć podobnie. Nie dosłownie podobnie, ale jeżeli chodzi o pewną dynamikę, obydwoje chcecie, ale obydwoje się cofacie. To tak jakbyś spotkała mężczyznę, który ma dokładnie taką samą skorupę jak ty. Jeśli masz skorupę, jeżeli uważasz, że masz tę skorupę, bo jeżeli nie, nie. Um, więc jak ja mogę to jeszcze inaczej powiedzieć? Po co się pojawia ten człowiek w Twoim polu? No oprócz tego, że to jest ważne spotkanie lustrzane, to może Ci pokazywać ten człowiek na przykład jak, no właśnie, gdzie jesteś energetycznie, gdzie jesteś pod kątem otwartości lub jej braku, tak? Albo jak bardzo na przykład Twoja jeszcze zamkniętość, w pewnym obszarze zamkniętość, bo tu możesz być otwarta, tu możesz być otwarta, tu może być taka, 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 ale w pewnym obszarze Twoja zamkniętość odbija, na przykład do mężczyzn, albo do takich mężczyzn, odbija się w świecie, tak? Czyli na przykład dlaczego się pojawia ten człowiek, z jakiego powodu? W taki sposób też taka, tak, tak się zachowuje, bo może Ci właśnie pokazywać, jak bardzo na przykład Twoja energia, tudzież zamkniętość odbija się właśnie w świecie, tak? Albo jak trudno jeszcze Ci się odsłonić, nawet gdy Ci zależy. Odsłonić to znaczy, no i teraz pytanie, co to znaczy odsłonić? Znowu, może emocjonalnie, może energetycznie, może yy, uśmiechnąć się po prostu, zdjąć maskę, no nie wiem. Albo też może pokazywać się dlatego, że jak można nie wejść, nie zapoznać się, nie wejść w fajną relację, tylko dlatego, że na przykład obie, obie strony udają chłód, bo po, po stronie tego, tego człowieka też jest trochę ten, ten, ten chłód, trochę taki, ten dystans taki trochę, nie tyle, że udawany, tylko to jest też pewna taka warstwa ochronna. Więc tutaj nie chodzi teraz, żebyś y, zdobywała tego człowieka albo odpuszczała. Natomiast jeżeli masz ochotę zobaczyć, y, czy to może mieć sens, to po prostu zwyczajnie daj subtelny znak, nic wielkiego.
I teraz pomyśl sobie, ile Ciebie to kosztuje, nawet jak sobie to próbujesz wyobrazić i nad tym popracuj, nad tym, na, tylko nad tym, tak? To może być nic wielkiego, to może być zamiast yy, yy, dzień dobry to cześć. E, zamiast cześć to na przykład o, znowu się widzimy. To chyba jakiś znak, nie wiem, może nie, może bez tego znaku. <laughs> Dobra, nie, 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 bez tego znaku. Po prostu, cześć, znowu się widzimy, tak? Albo o, fajnie Cię widzieć znowu. Albo nie wiem, dawno Cię nie było, <laughs> cokolwiek. Jakby to ja wiem, to, to, teoretycznie to nic nie kosztuje, ale, ale wiem, że może kosztować Ciebie, ale to może uruchomić lawinę. Znaczy w sensie lawinę, że to się dalej, um, dalej będzie toczyło dalej, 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 tak? Więc możesz po prostu powiedzieć zwykłe cześć z uśmiechem, po prostu. Przytrzymać chwilę wzrok. To jest zawsze, to jest, to jest, to jest o tym, bo dlaczego ja mówię o takich prostych rzeczach? Bo, hmm, bo ja mam wrażenie, że ten człowiek nie czuje się, nie czuje się proszony, nie czuje się zaproszony, nie czuje się jakiś taki, nie wie, czy w ogóle o co chodzi, czy może. I on w ogóle ma też podobnie, mam wrażenie, tak? Natomiast, natomiast czy pasuje do Ciebie? No i teraz tak, patrząc na jego zachowanie, może to pasować, tak? Do tego, jak Ty, czym Ty emanujesz. Natomiast chcę też coś bardzo zastrzec ważnego, że to nie może być tak, że dany człowiek, yy, że nie może być tak, że człowiek, yy, że ucieknie przy pierwszym takim głębszym sygnale albo przy takiej jakby tej głębi od Ciebie. Może inaczej, jeżeli po zapoznaniu Ciebie zacznie się oddalać, albo po tym Twoim takim nawet takim próbie tej, tej rozmrażania tego lodu, załóżmy, zacznie się oddalać, bo nie ogarnia Twojej intensywności, albo po prostu nie chce jej, albo nie rozumie, albo nie wiem, boi się, albo po prostu nie, bo nie, no to nie, bo nie. To nie jest po prostu wtedy partner na długo, tak? Natomiast jeżeli okaże się na przykład cierpliwy, ma odwagę zajrzeć głębiej, ma w sobie spokój, autentyczność taką, to wtedy może to być ktoś realnie pasujący do Ciebie, tak? Na ten moment. To jest, to jest bardzo na razie wszystko takie jeszcze nieugruntowane, więc ciężko mi jest powiedzieć, e, powiedzieć, e, powiedzieć to jakoś tak bardziej konkretnie. I tyle. Ale jakiś daj z siebie sygnał e, zainteresowania. No, najprościej to powiem.
Bo tutaj nie chodzi o to, bo jeszcze tak dodam na sam koniec, to nie chodzi o to, że ty robisz coś źle. Nie, ty nie robisz nic źle. Tylko ta twoja taka, hmm, jak to powiedzieć, małomówność, albo to takie milczenie, patrzenie, czy ta skorupa, to <clears throat> zależy, jak na to spojrzymy. Bo to nie, to nie jest wada. To nie musi być wada, to nie musi być minus. I to nie jest minus. Moim zdaniem u Ciebie to jest taki filtr jak- jakości. Filtr. I może właśnie trzeba Ci właśnie kogoś, kto nie przestraszy się tego milczenia, tego spojrzenia, tylko w nim zostanie. Tak? I to może być, nie znamy tego człowieka jeszcze, natomiast ja tu widzę, że tutaj jest tak nie do końca jeszcze wiadomo, o co chodzi. E, więc może być jednym z takich osób, z takich ludzi, tak? Natomiast moim zdaniem na to, co, jak ja tutaj widzę, jeśli ty nie dasz sygnału, on nie będzie wiedział, czy to milczenie jest, yy, czy to, czy to milczenie to jest, to jest, hmm, czy tam są drzwi, czy tam jest mur. Czy za tym, czy za tym milczeniem są drzwi, czy jest po prostu dalej ściana, mur, nie? No. To tyle. To tyle, to tyle. No coś się zbliża, ale nie wiadomo jeszcze co. No po prostu tak to, tak to ujmę. Może nawet tak to nazwę, ale tak to ujmę, tak? Dobra. No. Jeżeli któraś z Was będzie chciała o tym ze mną porozmawiać, e, rozwikłać tę zagadkę, albo jak zrobić, żeby mniej, żeby rozmrażać ten lód, żeby oswajać się bardziej z tym wychodzeniem takim e, w mniejszej zbroi chociaż, albo w ogóle może bez zbroi. Ja jestem. Kontakt małpa pralnia duszy kropka p l. Chętnie pomogę najlepiej jak potrafię. Tymczasem pięknego weekendu, obfitości wszelakiej, buziaczki i papa.